Hej, siemano, witam was wszystkich serdecznie na kolejnym, na pierwszym odcinku, przepraszam, nie na kolejnym, tylko na pierwszym odcinku na moim kanale. Pewnie mnie nie znacie, znaczy na pewno mnie nie znacie, bo jestem pierwszy raz na YouTubie, ale moi drodzy, e, ogólnie jest to, będzie to kanał, na którym będziemy sobie nagrywać symulatory. Może lepiej najpierw zacznę od przedstawienia się wam. Ja mam na imię Kuba. Yy, <laughs> I ogólnie pasjonuję się właśnie. Mam wiele pasji, powiem wam, mam wiele zainteresowań. Yy, chociażby tiry, narty, góry, bardzo yy, uwielbiam góry, ale moi drodzy, to nieważne. Yy, tak jak mówiłem, jest to kanał poświęcony symulatorom, w którym będziemy sobie grać w symulatory. Tutaj właśnie widzicie jeden z nich, jest to Farming Simulator dwadzieścia dwa, na którym, moi drodzy, może nie, że będziemy prowadzić serię, ale, e, będziemy no, po prostu sobie nagrywać z niego odcinki. E, no i moi drodzy, opowiem wam trochę o tym, jakie mam plany, jeśli chodzi tutaj o, o gierki, jeśli chodzi w, nie, jeśli tu chodzi o farminga, e, bo mam te plany dosyć fajne. Za chwilkę wam powiem. Tylko tutaj muszę się ustawić. Dobra. Moi drodzy, ogólnie, y, do farminga tutaj przychodzą D L C, jak wiemy wszyscy. Y, D L C to są dodatki ogólnie do gier. Y, I moi drodzy, za niedługo nadejdzie najbardziej przeze mnie wyczekiwane D L C, czyli Pumps and Hoses. Y, jest to D L C, y, w którym po prostu będziemy, tam gdzie będzie można się bawić z gnojowicą, będzie można tam swoją biogazownię budować i tak dalej. No i po prostu, moi drodzy, jak będzie, jak będzie to D L C, to nagram, y, odcinek z testowania tego D L C. Wydaje mi się, że będzie fajne, że bardzo mi się te D L C zresztą spodoba i że wam też się spodoba. No bo mówię wam naprawdę, przekonuję was, że te D L C jest przekozackie i że, y, i że na pewno wam się po prostu w moim wydaniu te filmy spodobają. No może w moim wydaniu nie, bo w innych wydaniach youtuberów może też wam się spodoba, ale no niekoniecznie musi wam się w moim wydaniu też podobać. Każdy lubi, yy, swoje. A moi drodzy, dobra, może coś wam trochę opowiem o tym gospodarstwie. Dlaczego akurat będziemy grać na tym gospodarstwie, moi drodzy? To jest ogólnie moje gospodarstwo. Stwierdziłem, że nie będę zaczynał żadnej nowej tam serii z nowym gospodarstwem, bo po pierwsze premiera farminga już była dawno, dawno temu, dziewięć miesięcy temu.
A po drugie, no uważam, że to gospodarstwo jest coraz lepsze i że jakby, jakbym miał znowu poświęcić kolejne trzysta godzin na rozbudowywanie tego gospodarstwa, to, to co teraz mam, to, to powiem wam, że to byłby koszmar dla mnie. Takie, takie, jakbym miał takie gospodarstwo, co ja mam teraz robić na nowo. No serio, no. Nic, nic przyjemnego. Dlatego, moi drodzy, będziemy po prostu tutaj grać na tym gospodarstwie. Zresztą za chwilę będę was też oprowadzał po tym gospodarstwie. I co? Aha, i ogólnie chciałam wam powiedzieć, że ja czasami, ja ogólnie czasami gram sobie w farminga i może, yy, znaczy ja prawie codziennie gram w farminga, ale moi drodzy, może nagram za pięć odcinków pierwszego streama z farminga. Pierwszego streama, na którym będziemy mogli sobie pograć razem. Oczywiście, no moi drodzy, ogólnie muszę na razie zrobić tyle odcinków, żeby po prostu trochę widzów połapać, żeby trochę jednak tutaj widowni było i żeby nie, że na przykład włączam streama i o trzy osoby. Że ja tak oczekuję co najmniej dziesięć piętnaście osób i wtedy będzie po prostu, uważam, że gicior. Także no, jak już tylu będę miał subskrybentów, jak będę miał tam z pięćdziesiąt subskrybentów, to wtedy zastanowię się nad pierwszym streamem na tym kanale. Moi drodzy, za chwilę wam też pokażę moje gospodarstwo, tak jak mówiłem, tak jak obiecałem. Także ogólnie, no to już widać, że maszyny, jest to ogólnie mapa Oid Bayron, jakby ktoś nie wiedział, francuska mapa, francuska mapa, która bardzo mi się już na początku gry spodobała, stwierdziłem, że po prostu ją wybiorę i, i było warto, powiem wam, że było warto, bo, no bo ta mapa po prostu jest kozacka, jakby nie wyobrażam sobie gry chyba na innych mapach, tak szczerze, ale no dobra, nieważne. E, moi drodzy, zaparkuję to dobrze i za chwilę będę was oprowadzał po gospodarstwie. Otóż, moi drodzy, ogólnie też, jeżeli chodzi o D L C nadchodzące, czyli te Pumps and Hoses, to mam wiel-, ogólnie mam, y, coś grubego do, do zrobienia. W sensie mam fajny pomysł, mega, y, super pomysł, y, z racji tego, że to D L C przychodzi, ponieważ, moi drodzy, no, zbuduję biogazownię. Y, ponieważ, tak jak mówiłem, będzie można zbudować biogazownię. I moi drodzy, ja po prostu zbieram pieniędzy, no ogólnie jest teraz siódmego września, nie? Premiera ma tam chyba dwudziestego czwartego czy szóstego.
września. Więc jak będzie premiera, po prostu jak będę miał pieniądze, to zbuduję tą biogazownię. Już nawet wiem, gdzie zbuduję. Zresztą sami zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Dobra, nieważne. Oprowadzę mnie po gospodarce. E, także, moi drodzy, może zacznijmy sobie najpierw w ogóle od tego, e, jakie mam tutaj fabryki, łańcuchy produkcyjne. E, albo nie, nie będę wam tak pokazywał, tylko będę pokazywał wam na, ma na mapie. I tak, mleczarnię. Mam mleczarnię, bo tak, mam krowy, a mleczarnia no jest jednak bardzo opłacalna, szczególnie gdy produkuje się tutaj czekoladę. Z, z jeszcze łańcuchów produkcyjnych to jest cukrownia i olejarnia. Wszystkie wszystkie przy gospodarstwie. Mleczarnia, cukrowna, cukrownia i olejarnia są wszystkie przy gospodarstwie. Mam ogólnie jeszcze szklarnię tutaj, jak widzicie, w rzędzie, które są położone. O, właśnie tak. Postanowiłem, że po prostu no tak będzie jednak lepiej wyglądać te, te szklarnie niż tak standardowo, że tak to można nazwać. I tutaj jeszcze mam taki jeden mniejszy rząd ze szklarniami. Tutaj mam sad winogron, no niewielki, bo to jest ogólnie o powierzchni jeden przecinek cztery hektara. Także no nieduży ten sad jest, niedużo mam tych winogron, ale powiem wam, moi drodzy, że na potrzeby mojego gospodarstwa tak naprawdę ten sad to jest yy, naprawdę, no, wystarczy. Po prostu większego nie potrzebuję. E, dalej mamy ogólnie, no tak trochę można powiedzieć tutaj w zadupiu, <laughs> ale tutaj szczególnie przy łące mamy sobie tutaj zakład krawiecki, produkują sobie tutaj ubrania. Tutaj sobie taką zrobiłem ościeżkę na ulicę i, i tak o to wygląda sobie. Dołożyłem też drzewa, bo to są dołożone drzewa, tych drzew nie było. Tak samo to, to wszystko jest zbudowane przeze mnie te, tutaj. Mam jeszcze ogólnie przędzalnię. To jest przędzalnia, która była na mapie. Także no nic, nic niezwykłego. Ja, ja jej nie budowałem, jak już mówię. Ale no już nie miałam miejsca na gospodarstwie, to postanowiłem, że po prostu tu kupię. Yy, jeszcze z fabryk mam tutaj przetwórnię winogron i produkują się, produkuję sobie tutaj rodzynki. No i co, tak naprawdę to już wszystkie łańcuchy produkcyjne. Na to wygląda. No tak, to już wszystkie.
Powiedziałam o przędzalni, zakład krawiecki, o przetwórni, olejarnia, cukrownia, szklarniach też wam powiedziałem i mleczarni też. No, także o wszystkim wam powiedziałem, moi drodzy. Dobra, przejdź-, przejdźmy sobie na gospodarstwo, na gospodarstwo. Pokażę wam maszyny. E, także tak, zacznijmy sobie z to odtąd. Tutaj, e, jak widzicie, ciągniczek z siewnikiem, to zbieracz kamieni. I tu mam taki ekwipunek, <laughs> ekwipunek, przepraszam, narzędzia, y, takie w sumie po-, można powiedzieć, że niezbędne na gospodarstwo. To są wszystkie narzędzia i maszyny, które są mi niezbędne. To jest ogólnie największy, największy chyba monstrum na gospodarstwie, czyli kombajn do bawełny. No, tego case'a, bo on jest tańszy, bo John Deere to kosztuje dwa razy drożej. Potem kosztuje czterysta tysięcy euro, czy prawie pięćset, a John Deere osiemset pięćdziesiąt. Także no, różnią się bardzo dużo. To jest ogólnie przyczepa do zbioru kostek bawełny, bo to jest ogólnie, yy, kombajn, który robi kostki z bawełny, yy, bawełny z kostkami, w sensie kostki z bawełny, przepraszam bardzo. Yy, wał uprawny, głębosz, wraz tutaj z najmocniejszym ciągnikiem na moim gospodarstwie, swoją drogą, czyli Fendt tysiąc pięćdziesiąt Vario. To był mój, to jest zresztą mój pierwszy ciągnik na tym gospodarstwie, który kupiłem sobie. Postanowiłem po prostu, że sprzedam sobie te tamte początkujące ciągniki, dołożę sobie trochę, yy, i że dołożę sobie trochę na ten większy ciągnik i wyszło coś takiego. No, bardzo fajnie, bardzo ładny ciągnik. Wydaje mi się, że na początek jest po prostu idealny. Rozsiewacz wapna, yy, przetrząsacz, grabiarka, siewnik kolejny, zwykły siewnik, tym razem zbijarki do i kostek. Tutaj znowu maszyny do sadów. Aha, tu jeszcze kombajn do buraków cukrowych. Jakby ktoś spytał, czy to wszystko jest pożyczone, czy kupione, to jest kupione, moi drodzy, to nie jest pożyczone, bo to wszystko, te wszystkie trzysta godzin wsadziłem właśnie w te maszyny. To wszystko, co teraz mam, w te gospodarstwo, także no, no było warto. E, tutaj kombajn do zbioru winogron, przyczepa do transportu winogron, elektryczna stacja ładowania, zaraz wam powiem, dlaczego ją mam. E, sekator do ścinania pędów, kolejny głębosz sadowniczy, ciągnik sadowniczy, rozsiewacz nawozu. No i ten ciągniczek, którym sobie przed chwilą tutaj nawoziliśmy. Tutaj mam też ogólnie dwa, yy, dwa chwastowniki. Ogólnie dlaczego dwa? Bo czasami robię tak, że na przykład, yy, jak mam dużo pól do zrobienia, dużo pól do obrobienia, to wtedy po prostu drugi ciągnik dla, daję dla pracownika i tam pracownik mi pomaga obrabiać te wszystkie pola. W sensie wszystkie pole tam, yy, yy, no, dbać o nie. Dwa kultywatory. To za niedługo kurczę będzie przez widzów prowadzone. Taką mam nadzieję. Yy, tutaj prasa. Po prostu postanowiłem, że kostki najlepsze. Według mnie kostki są najwygodniejsze, także też prasa kostkująca. Przyczepa do zbioru tych kostek. No i moi drodzy, maszyna, która podoba mi się najbardziej na tym gospodarstwie, czyli Claas Triumph. Moi drodzy, ogólnie dla mnie jest to najpiękniejszy kombajn, jaki miałem na swoim gospodarstwie. Miałem John Deere dwa, jeden mniejszy, drugi większy. Miałem New Hollanda, ale żaden z nich mi nie pasował, bo ten był za duży, ten był za mały. Claas okazał się być idealny po prostu, moi drodzy. No ogólnie jeszcze nie, nie robiłem zbiorów, ale wydaje mi się, że będzie, że to będzie ten ciągnik, że, <laughs> przepraszam, kombajn, że to będzie właśnie to, co ja wyczekiwałem. Wraz z, z headerem do zboża. Ogólnie planuję jeszcze kupić header do kukurydzy, ale to już yy, jak będę miał więcej pieniędzy, bo jeszcze mnie po prostu na niego nie stać na ten header do kukurydzy. Zresztą zobaczę sobie, czy na, czy na niego mnie stać. Yy, no ogólnie planuję tego kupić. No Corio... Aha, no on kosztuje osiemdziesiąt tysięcy, ale przepraszam, przepraszam bardzo. Ja mam header do kukurydzy, zapomniałem, przepraszam, przepraszam bardzo. Pomyliło mi się, mam jednak header do kukurydzy. Także moi drodzy, co, no dzisiaj był taki po-, odcineczek powitalny, ale no możemy z tego powitalnego zrobić zwykły odcinek. Także no co, bierzemy się do roboty, bo ogólnie mam tutaj coś do zrobienia na pewno, yy, moi drodzy. Trzeba tutaj ogólnie obsiać pola. Tylko teraz pytanie, czym i gdzie obsiać te pola. Bawełny raczej sobie nie sieję. W sensie bawełny raczej nie sieję, bo ogólnie bawełny już y, dużo mam. No, już mam ogólnie wystarczająco na ten sezon. Zastanawiam się, czy może nie posiać słonecznika i owsu. Owies po to, żeby po prostu na słomę, w sensie same ziarno sobie zostawić i słomę, żeby użyć do, pod ściółkę dla krów. Yy, a słoneczniki, no to akurat pod olej słonecznikowy. Ale to za chwilę, moi drodzy, jeszcze wam nie pokazałem całego gospodarstwa. Także tu wam pokazywałem olejarnię, cukrownia. Yy, moi drodzy, mamy też oczywiście pieska, tak jak to na każdym gospodarstwie. Mamy piesa, gdzie ty jesteś pieseł? Chodź. Pieseł, do nogi. Chodź. Dobra. Do budy. No właśnie. No. Fajnie. Dobra, dam ci tu jeść.
Dobra, jedź sobie. No i czemu? Czemu ty to robisz? Kurde, ja pierdzielę. Najgorsza rzecz w farmingu, nie? Czyli ten pies, kurde, przenikający przez ściany. Albo, kurde, magicznym cudem yy, wspinający się po ścianach, no. No, ten pies jest niezwykły. Tak, moi drodzy, ogólnie to są, pokażę wam też, jakie mam jeszcze tereny. Bo terenów może mam tak ani dużo, ani mało. Tutaj mam teren jeden, tu mam, tu mam, e, jeszcze tu. Te dwa pola połączyłem ze sobą. Tak uważam, że jest najlepiej. E, tutaj e, siałem buraki cukrowe niedawno. Tu mam i tu mam jeszcze pole. I to są wszystkie moje pola, które mam. Aha, i tu jeszcze ten sad winogron, nie? Dobra. Także tutaj jeszcze krówki. Proszę bardzo, tutaj mamy nasze piękne króweczki. Po prostu to jest rasa alpejska, to są te szwajcarskie krowy. No najbardziej mi się podobają. Najbardziej mi się podobają. A zresztą w kolejnych odcinkach wam powiem, dlaczego szwajcarskie krowy. Bo pewnie nie wiecie dlaczego, ale powiem za niedługo dlaczego. Czy ja jeszcze w ogóle gdzieś mam wapno do, do ten, rozrzucenia? Bo ja nie wiem, czy ja gdzieś jeszcze wapno muszę rozrzucać. Tak, muszę jeszcze na dwóch polach. Także moi drodzy, co no, bierzemy się tutaj do roboty. Także bierzemy sobie siewniczek, bo będziemy siać słonecznik. Tak jak mówiłem wcześniej. No jeszcze wam nie pokazałem wszystkiego, ale to y, pokażę wam już teraz, do końca. Sorry, że ja ogólnie teraz jestem w tym odcinku taki trochę, wiecie, zestresowany, no ale to jest, wydaje mi się, że normalne w pierwszym nagrywaniu filmu. Po prostu tak mieszam, kurde, że raz to pokazuję, raz tamto, no przepraszam, przepraszam was za to yy, najmocniej, no ale no po prostu tak jest. Także tutaj mam jeszcze świnki. O właśnie, a dlaczego elektryczna stacja ładowania tam była? Ano dlatego tam była ta elektryczna stacja ładowania, yy, bo no, mam tutaj elektryczny wózek widłowy, który mi służy również. I mam jeszcze tutaj kury. Chociaż kury, ktoś by powiedział, no ale to jest najlepszy sposób na początek. No, ale też i dobry sposób na zarabianie po prostu dla już do-, dużych farm, już rozwiniętych farm. No to co, to tak naprawdę wszystko. No to tu jeszcze mam ogólnie miejsce, w którym przechowuję sobie tutaj kostki. To wszystko dla krów jest ogólnie przechowywane. Dobra, moi drodzy, ale to już, y, prace polowe będą w kolejnym odcinku. Dzisiaj to już by było na tyle. Może zobaczymy się jeszcze dzisiaj wieczorem.
Zobaczę, czy mi się będzie chciało nagrywać, czy nie. Także co, moi drodzy, na dzisiaj to będzie wszystko. Oczywiście zachęcam do, do subskrybowania kanału, abym się po prostu jak najszybciej tutaj skrzydła rozwinął, żebyście mi też pomogli. Też liczę na wasze wsparcie, że mi pomożecie. A jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapę w górę. Oczywiście. I moi drodzy, jak wbijecie tutaj dziesięć lajków pod tym filmem, to moi drodzy, zastanowię się nad streamem. Zastanowię się nad streamem z farminga, w którym będziemy mogli sobie razem po prostu pograć. Także co? Trzymajcie się ciepło. Widzimy się już dzisiaj, może wieczorem albo już jutro. Także cześć, miłego dnia.